Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Jest taka coroczna tradycja na moim kanale, że przy okazji premiery nowych zestawów z Harry'ego Pottera pokazuję słodycze również z tego uniwersum. Było tak rok temu, było tak 2 lata temu, a w tym roku nie było. No bo była sytuacja, jaka była, ale są słodycze i to jakie. Zapraszam na test. Pod Londynem jest takie miejsce, które nazywa się dokładnie The Making of Harry Potter Warner Bros. Studio Tour London. Taka długa nazwa. I taka właśnie paczka do mnie przyjechała. Znaczy najpierw za nią zapłaciłem, więc to jest tak, że sobie przyjechała sama, bo po prostu sobie przyjechała, bo weszła do listonosza w samochód i przyjechała. Nie, zamówiłem to, bo stwierdziłem, że skoro pokazywałem wam w ostatnich latach słodycze, które są powszechnie dostępne w Polsce, to są takie słodycze na licencji, ale nie takie filmowe. A dzisiaj będzie naprawdę srogo, będzie filmowo, będzie, mam nadzieję, pysznie. Nie udało zamówić się wszystkiego, bo część słodyczy niestety jeszcze nie jest dostępna, bo były braki magazynowe i niestety trzeba było się poratować tym, że mam tutaj tylko kilka frykasów, ale naprawdę będzie super. Po pierwsze, zwróćcie uwagę właśnie na to, jak pudełko zostało zapakowane. Pomijając fakt taśmy, pomijając fakt tę naklejkę, zobaczcie, mamy tutaj taki tekturowy kawałek, taką zawieszkę z logo właśnie tego sklepu. Mamy to wszystko przewiązane takim, no, stylizowanym na stary sznurkiem, więc ja sobie to rozsupłam, bo nie będę, o, dobra, to sobie zdejmę i po prostu sznurek rozetnę, bo czemu by nie. I za chwilę pokażę Wam, co jest w środku, a jak Wam pokażę, to też za chwilę będziemy to wszystko próbować. Będziemy też oczywiście porównywać, jak to się ma do tego, powiedzmy, pierwowzoru książkowo-filmowego, czyli czy te słodycze mniej więcej zostały odpowiednio odwzorowane, czy też ten smak jest taki, jak był w książkach opisywany. Zaraz zobaczymy. Dobra. Jeśli chodzi o ceny, szczerze mówiąc, nie wiem, czy tam jest w środku rachunek. Jeśli chodzi o ceny, możecie sobie po prostu sprawdzić na stronie. O, nawet są naklejki, więc nie będzie tak źle. Dobra, na początku mamy Exploding Bonbons, czyli takie wybuchowe cukierki. Cena 8 funtów, czyli jakieś 40 zł, bo w tym momencie kurs funta właśnie mniej więcej tyle wynosi. Opakowanie zawiera 90 gramów, więc naprawdę niewiele. Mamy tutaj tych cukierków raptem 10. Będziemy sprawdzać, jak one smakują. Z tego, co pamiętam, one chyba miały być kokosowe. No nic, opakowanie ładne, bardzo takie w stylu Miodowego Królestwa. Idziemy dalej. Ho, ho, ho! Na końcu pokażę Wam największą petardę. Idziemy od tych mniejszych petard. Tutaj mamy Fudge Fleas, czyli takie muchy krówkowe, 113 gramów, cena 5 funtów, więc szczerze mówiąc 25 zł za takie ładne opakowanie, bo naprawdę to wygląda całkiem spoko, jest jeszcze dodatkowo zapakowane w folię. No okej. Patrzę, czy jest tutaj gdzieś logo Miodowego Królestwa, ale chyba nie ma. Z tyłu mamy tylko takie logo właśnie tego studia nagraniowego.
Tutaj Fizzin' Whizbees niestety trochę się pogniotły, czyli musy świstusy po naszemu. Cena 8 funtów, czyli też około 40 zł. I w tym wypadku, jeśli chodzi o gramaturę, 145 gramów z tego, co jest tutaj. W książce czy w filmie musy świstusy to były takie kulki sorbetowe i one po zjedzeniu powodowały, że się lewitowało kilka centymetrów nad ziemią. Tutaj ewidentnie poszli w kierunku zrobienia takich pszczółek. Więc to jest takie mocno czekoladowe. Także dzisiaj rzeczywiście czekolady objem się całkiem sporo. Tutaj mamy Peppermint Toads, czyli 113 gramów za 5 funtów, jakieś 25 zł. To są miętowe ropuchy, no i po ich zjedzeniu ropuchy skakały w brzuszku, więc zobaczymy, czy będą skakać i zobaczymy, czy będą pyszne. Ale ogólnie myślę, że taka cena 25 zł nie jest jakaś mocno przesadzona, więc tutaj te nieco tańsze słodycze są ok. Szkoda, że te wybuchające cukierki kosztują aż 4 dychy, bo rzeczywiście to jest trochę przegięcie. No i mamy tutaj z Miodowego Królestwa również ule. To jest wersja w czekoladzie mlecznej, jest jeszcze w czekoladzie białej i gorzkiej. Nie wiem, czy one chyba nie były dostępne, bo ja chciałem spróbować wszystkich smaków. 6 funtów, czyli jakieś 30 zł i 120 gramów. Bardzo ładne opakowanie, takie zobaczcie matowe, naprawdę to jest spoko. No i jeszcze dwie rzeczy. Niby dwie różne, a dwie takie same. Czekoladowe żaby, zobaczcie. W takim oryginalnym, filmowym pakowaniu 8 funtów i 95 pensów, więc rzeczywiście ta cena jest wysoka, bo 45 zł kosztuje taka żaba, tylko że ona ma aż 150 gramów. Tutaj mamy informację, że w środku jest karta na rok 2020, bo co roku jest taka tradycja, że dodaje się kartę z nowym czarodziejem i właśnie ja sobie sięgnąłem nie po jedną z iluś, które można trafić, tylko taką gwarantowaną, która tutaj może się trafić. I druga rzecz, która się pojawia, 15 funtów 95 pensów, czekoladowa żaba w puszce takiej kolekcjonerskiej z gwarantowanymi, jak dobrze pamiętam, 5 kartami. Tak, dokładnie 5 kart jest w środku, plus to metalowe opakowanie, bardzo ładne zresztą. No dobra, będziemy w takim razie jeść i próbować. Jeszcze istotna informacja, bo o tym nie powiedziałem. Wysyłka kosztowała 12 funtów, bo paczka przekroczyła kilogram. Jak dobrze pamiętam, to chyba do kilograma czy do pół kilograma przesyłka kosztuje chyba 10 funtów, więc tutaj nie ma dużej różnicy. No i paczka szła do mnie chyba 4 dni, więc jest ok. A od czego by tu zacząć? Po kolei może w takim razie zacznę sobie od tych miętowych ropuch. Tak jak mówiłem wcześniej, 5 funtów, taka ciemna czekolada i powinno być miętowe nadzienie. Ja sobie tutaj naderwę tę folijkę, zobaczę, jak to wygląda. Same żabki są naprawdę niewielkie, one są mniej więcej tej wielkości. Nie wiem, czy to od ciepła, bardzo intensywnie pachną miętowo, tak jak na przykład After Eight, które pewnie kojarzycie. Jednak nie. One nie mają nadzienia. To jest po prostu gorzka czekolada, która bardzo intensywnie jest aromatyzowana miętą. Spoko, bo szczerze mówiąc, jeśli chodzi o rzeczy z miętowym nadzieniem, Raczej nie jest to mój ulubiony przysmak, natomiast czekolada, która ma bardzo, bardzo mocno pachnie miętą, super. Mam wodę, przepiję sobie. Bardzo spoko opcja. Za tę cenę, biorąc pod uwagę, że to jest jeden z najtańszych słodyczy tutaj, to spoko, naprawdę pozytywne zaskoczenie. No ale dobra, zobaczmy, jak smakują eksplodujące cukierki, czy też wybuchające. Mamy ich tutaj tylko 10, czyli jeden waży 9 gramów, z tego co można oczywiście prosto wykalkulować. No i dobra, chwilę się tutaj posiłuję z tym opakowaniem. Otworzę to sobie i cyk, biorę jeden z nich. W ogóle tak się to otwiera, o, tak całkiem spoko to wygląda. Dobra, zamknę sobie z powrotem, żeby popatrzeć później na to, bo to taka, wiecie, ekspozycja. Jaram się w ogóle strasznie tymi słodyczami, no bo to są właśnie takie, w ogóle planowałem, żeby się może w tym roku wybrać tam do tego Harry Potter Studios, ale no wiecie, jaki to ma kolor? Biały. Więc mamy taką białą czekoladę, no i w środku chyba powinna być kokosowa, jak dobrze pamiętam, i ma strzelające cukierki. To chyba nie jest kokosowa. Jest smaczne, nie da się ukryć. Spoko biała czekolada. W środku ten krem jest taki jakby lekko truskawkowy bardziej. Strzelające cukierki są w ilości śladowej. Naprawdę spodziewałem się, że to będzie, wiecie, takie łup, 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 jak są lizaki, te, które się ślini macza w tych strzelających cukierkach. Ale to nie strzela. Tutaj jest napisane it is a real boom. No ale nie jest, sorry. Jest smaczne, ale po prostu nie spodziewajcie się, że nagle będziecie czuć takie jakieś eksplozje czy też implozje w ustach, bo nie, to są po prostu dobre czekoladki z białej czekolady, ale czy warte tych ilu? 8 funtów? Nie wiem, można sobie kupić pewnie smaczniejszą albo równie smaczną białą czekoladę w dużo niższej cenie, więc tutaj jakoś wielkim fanem nie będę. No ale teraz testujemy kolejny słodycz za piątaka, jak dobrze pamiętam, czyli Fudge Fleece. No i tutaj mamy takie z mlecznej czekolady muchy z nadzieniem krówkowym. I zobaczmy, jak to wygląda. Rzeczywiście jest ich tutaj dość sporo. Same czekoladki są niewielkie. One są o tej wielkości. Są takie lekko zbielałe, ale one chyba po prostu takie są. Mam nadzieję, że nie są lekko gdzieś tam zbielałe od wysokiej temperatury i słońca. Testujemy. Są dobra. Jeśli lubicie Smak taki intensywnie karmelowy, nie mylić z tofi, tylko raczej właśnie taki karmelowy. To spoko. Czy tu jest takie wyczuwalne nadzienie? Też raczej nie. Ma się wrażenie, że to jest raczej taka struktura czekolady z bardzo intensywnym smakiem karmelu, jak w przypadku tych miętowych ropuch, które były intensywnie miętowe. Tutaj mamy intensywnie wyczuwalny smak karmelu. Fajne, spoko. No, biorąc pod uwagę tę cenę, też warte zaeksperymentowania, bo wydaje mi się, że chyba smakowo lepiej niż wybuchające cukierki. Zestawiając to jeszcze ze stosunkiem wagi i ceny do jakości, bo mamy ich wagowo więcej aniżeli tych wybuchających cukierków. No dobra, to teraz może spróbujemy sobie ule. Tutaj to była cena 6 funtów za 120 gramów. No i mamy napisane, że to jest takie tofi w stylu właśnie kawałka plastra miodu w mlecznej czekoladzie, więc spróbujemy, jak to wygląda i też na zdjęciu to tak wygląda. Struktury spodziewałbym się jak w Maltesersach. Jeśli kojarzycie, to takie cukierki oblane mleczną czekoladą, one są zrobione ze słodu. Jezu, to jest, oj Jezu, to uwielbiam. Jeśli chodzi o Maltesersy, to mógłbym ładować ile wlezie i jak kupuję duże opakowanie, to zjadam je na raz. Także ojej, jakie, ojoj, oj, jakie to jest duże. Fajnie, bo zobaczcie, jakie to jest duże. Wyciągam sobie zawartość. Więc tutaj te 120 gramów i kilkanaście raptem tych cukierków. Wezmę sobie jakiś mniejszy, bo się po prostu zasłodzę. Tak to wygląda. Taki, wydaje się, że to jest lekkie, ale to wydaje się, że jest lekkie, dlatego że jest dość spore. Moje przypuszczenia były słuszne. Sorry, że mi leci z gęby, ale dobre to jest. No. Właśnie coś jak Maltesersy, tylko twardsze, bo Maltesersy są miękkie. A gdybym miał właśnie porównać, zdecydowanie, zdecydowanie coś podobnego, czyli w środku taka twarda struktura, mocno nabita powietrzem, słodka intensywnie i oblana czekoladą. Pewnie w wersji z białą czekoladą byłoby to ekstremalnie słodkie. Mnie to nie przeszkadza, ale jak ktoś nie lubi takich rzeczy ultra słodkich, typu, nie wiem, pianki polane mlekiem, czy kajmakiem, czy tym właśnie słodzonym mlekiem w tubce, to pewnie tak by to można było zostawić. Gorzka z kolei by troszeczkę kontrastowała z tym nadzieniem. Dobre. No. To jest do powtórzenia i do spróbowania w tych dwóch pozostałych wariacjach. Później będziecie mieć obklejone zęby tą zawartością, ale to jest naprawdę bardzo dobre i chyba najlepsze. A zostały mi tylko musy, świstusy, no i czekoladowa żaba. Po czekoladowej żabie, no to jedynie się mogę spodziewać czekolady, także pierwsze lub drugie miejsce wśród tych dzisiejszych smakołyków.
Otwieramy więc musy świstusy, które również są mleczną czekoladą ze strzelającym wnętrzem. Jeśli chodzi o wygląd, no to właśnie to są jakieś takie pszczoły. Ale te ule są dobre. Je się kręcę. No dobra, jedziemy z musem świstusem. Tak to wygląda. Czemu to nie jest takie, jak było w książce czy w filmie, no? Mało strzelające. Też jest napisane, że to jest made with chocolate fizzy fruits, więc mamy takie strzelające owocki nawet można to nazwać, ale no okej, to znowu jest smaczna czekolada, bo absolutnie nie mogę stwierdzić, że ta czekolada jest średnia. To jest bardzo smaczna mleczna czekolada, ale też mało co strzela. Chyba trochę więcej niż te cukierki strzelające, bo właśnie czuję takie, gdzieś tam jak rozgryzam, to strzela, ale z tej piątki słodyczy zdecydowanie najlepsze, te, które mi najbardziej smakowały, które też są najmniej chyba oczywiste z tego wszystkiego, były właśnie te ule. A później bym zostawił na drugim miejscu prawdopodobnie czekoladowe ropuchy, czy też miętowe ropuchy właściwie, i na trzecim muchy. A te strzelające cukierki, po prostu dobra czekolada biała i dobra czekolada mleczna, nic więcej. No i tyle, ale łyczek wody, tylko przepłukam wszystko z zębów. Czekoladowa żaba. Wygląda naprawdę obłędnie. No cena też jest zdecydowanie sroga, bo te 9 funtów bez 5 pensów, no to jest cena wysoka. Otwieramy w ten sposób. Szkoda, że nie ma tego, wiecie, takiego pociągania, jak to było w filmie. I w środku mamy ogromną czekoladową żabę. To jest jedna wielka bryła czekolady. Tutaj chyba nawet kawałek łapy jej odpadł. I w tej serii mamy kartę Paracelsusa i z tej strony możecie zobaczyć, jak on wygląda. Karta jest naprawdę piękna. Z tyłu mamy też informację i to jest robione z takiego laminowanego plastiku, więc naprawdę jest to trwałe, to nie jest papierowe, to nie jest jakaś taka wzmocniona tekturka. Bardzo fajnie, trochę może ten ruch jest taki no, mało zadowalający, ale naprawdę to jest bardzo spoko. Zanim spróbuję żabę, pokażę Wam też pozostałe karty, które mam w drugim pudełku. Jak dobrze pamiętam, tam chyba pojawiały się karty założycieli Hogwartu i Dumbledora. Właśnie te 5 gwarantowanych kart oczywiście. Puszka bardzo fajna, na pewno ją będę używał, bo dlatego kupiłem właśnie te dwie wersje. Chciałem mieć kartę datowaną na rok 2020, chciałem mieć też tą puszkę, bo ona po prostu mi się podoba. Mamy tutaj właśnie taką samą żabę jak tamta, więc mam 30 deko czekolady do zjedzenia. Z tyłu puszka wygląda w ten sposób, więc to jest trochę po prostu inna kolorystyka. Wydaje mi się, że na puszce te kolory są bardziej intensywne, na kartonie są nieco bardziej blade.
I zaglądamy do środka. Po pierwsze, Rowena Ravenclaw, więc mamy tutaj oczywiście jedną z czterech założycielek Hogwartu. Tutaj mamy też informację na temat czarodzieja, który pojawia się na karcie. Jest rzecz jasna Albus Dumbledore. Możecie go też sobie oczywiście zobaczyć. Z tyłu również jest ta taka krótka notka historyczna. No i jedziemy dalej, jest Salazar Slytherin. No i z tyłu rzecz jasna też krótki biogram. Mamy też Helgę Hufflepuff i Godryka Gryffindora, więc mamy cały komplet założycieli Hogwartu oraz tego chyba najbardziej znanego dyrektora. No i w przypadku tego opakowania mamy Paracelsusa, więc jednym zamówieniem mam 6 kart, więc całkiem pokaźna kolekcja. Będę to chyba zamawiał raz na jakiś czas, bo mi się to po prostu podoba. Zamykam puszkę i testujemy na sam koniec czekoladową żabę. Znaczy, no co tu jest do testowania? To jest po prostu kawał czekolady. Ale okej, trochę poszeleszczę. Rozrywam. No i dziab. Odgryzę może od tej strony, bo tu noga i tak fajnie sterczy. Odgryzłem, więc nie ucieknie. No i znowu. To jest po prostu dobra, mleczna czekolada. Nie wiem, kto to dla nich robi. Nie ma tu chyba informacji. Jest informacja, że wyprodukowany w Wielkiej Brytanii, więc zakładam, że te żaby można na przykład robić Cadbury. Mleczna czekolada z Cadbury mi smakuje, więc spoko, jestem ukontentowany. Żabę sobie po prostu zostawiam na kilka posiedzeń, bo na pewno nie zjem jej na strzał. Jest miękka, ona nie jest taka, że sobie połamiecie zęby. Jest spoko. Natomiast wydaje mi się, że gdybym miał oceniać, to tak, pod kątem walorów estetycznych żaby wygrywają, ale to jest po prostu mój ulubiony słodycz z Harry'ego Pottera. Natomiast smakowo dzisiejsze testowanie wygrywają ule, czy też plaster miodu, czy jak zwał, tak zwał. Są naprawdę świetne, są bardzo dobre. Polecam najbardziej. No i tyle, jak chcecie, to sobie sprawdźcie. Zalinkuję Wam po prostu w opisie link do tego sklepu, możecie sobie sprawdzić. Trochę możecie się przerazić cenami, bo rzeczywiście ta cała paczka wyszła mnie z dostawą chyba 3,5 stówy, więc... Ale nieważne, czego się nie robi dla ulubionej licencji. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!